W sytuacji długotrwałego survivalu nie polegałbym na tym ze względu na to, że te gumki uważam, że są delikatne, jest kwestią czasu, aż one trzasną. Ale jeżeli byśmy sobie z internetu zamówili tych gumek sporo i w odpowiednich warunkach je przechowywali, najlepsza rzecz na świecie. Po moim odcinku z łukiem od razu powiem niektórym komentującym. Nie znam się na procach, nie znam się na łuku, znam się na szermierce. Odsyłam Was do filmu o szermierce, bo tam rzeczywiście mam wiele, wiele lat praktyki. Od razu uważam, że to proca to jest model, czy typ procy, który się nazywa wrist rocket, czyli nie jest to klasyczna proca. To tak się robi, o, widzicie? Ono tak się składa. Tak, żeby się mieściło do kieszeni. Potem robisz taki pyk. Tu wkładasz sobie nadgarstek. I tak, i wtedy tutaj kładziesz sobie kulkę. Powinny być to metalowe kulki, stalowe najlepiej, ale to jest survival, więc będziemy strzelać kamieniami. Jak ten film odpowiednio wejdzie, kupię kulki stalowe i zacznę ćwiczyć i zobaczymy, jak to będzie działało w takim przypadku. Na potrzeby tego filmu wychodzimy z założenia, że mamy sytuację survivalową i z jakiegoś powodu przez przypadek mieliśmy w kieszeni procę. Na długoterminowy survival uważam, że zupełnie nie ma to sensu, bo jak ta gumka ci pieprznie, a one mają to do siebie, że potrafią pieprznąć, to już nie masz procy, nie? Więc to już możemy wyeliminować. Planuję w najbliższej przyszłości nakręcić odcinek o procy, którą robimy z parakordu, taką, co się kręciło, taką starożytną. I jestem ciekaw, czy z parakordem to będzie działało, bo jestem bardzo ciekaw, bo to powinno być rzemienie, skórka i drugi rzemień. A ja chcę z parakordu zrobić, bo lubię parakord. Na razie bawimy się wrist rocketem. Potrzebujemy celu, żeby zobaczyć, czy jesteśmy w stanie komukolwiek zrobić jakąkolwiek krzywdę tym. Więc jako że jestem w okolicy tak pięknej, po minucie szukania udało mi się znaleźć wódę. I słuchajcie, bracia, będę robił tak. Wezmę teraz sobie kamienie i zobaczymy z mniej więcej takiej odległości, ile będę potrzebował strzałów, żeby trafić w cel. I od razu wam powiem szczerze, wątpię, czy ją rozbiję. Jeżeli ją rozbiję, oczywiście ja, w przeciwieństwie do większości ludzi, którzy używają tego terenu, posprzątam. Ale szansa, żeby kamieniem to rozbić, uważam, że jest niska. Mam tu 7 kamieni różnego rodzaju, różnych kształtów. Ustawiamy cel. No a ja idę strzelać. Jestem jakieś 5 metrów od celu i rozpoczynamy kanonadę. Bardzo dobrze.
Tego się nie spodziewałem. Cóż wam mogę, bracia, powiedzieć? Jestem w bardzo pozytywnym szoku, że kamieniem, to prawda, no nie no, z 5 metrów, jeżeli to rozbiło flaszkę wody kamieniem, to jestem w tym momencie naprawdę zmotywowany, żeby kupić stalowe kulki i zacząć tym napierdzielać. Ja miałem sytuację, miałem konflikt z prawem, kiedy zostałem zaatakowany w Juracie przez jednego typa. On się na mnie zamachnął i miałem przy sobie butelkę po piwie Lech 0,66 i mu wypierdoliłem i go uderzyłem w głowę. Dostał denkiem centralnie w czachę, z całej siły mu przypieprzyłem i ona nie pękła. Ja wiem, że na denku to jest inaczej, na dynamika, wszystko, ale butelki nie są takie słabe wbrew pozorom. A tu, no, <laughs> ja się w środku, mój neandertalczyk, mój dwunastolatek wewnętrzny się strasznie cieszy z tego powodu, co się stało. Bo myślałem, że będę tutaj stał przez pół godzinki, strzelał. Za czwartym razem, słuchajcie, pykło. Niesamowita sprawa. Więc jedyne, co nam zostało, to sprawdzić, jak daleko to nosi takim kamieniem. Kolejnym zagorzałym wrogiem naszego kanału będzie ta sosna. Odliczymy sobie co? 10 kroków tym razem, co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I stoję akurat za kamerą. No i zobaczymy, za którym razem uda się trafić. Pyk. Trochę na dół mi ściągnęła. Pamiętajmy, że każdy pocisk jest inny. Ma inną wagę. Ale kurczę, poćwiczyć tym, panowie. No aż mi się zachciało tym ćwiczyć. Drasnąłem. Na razie takie trafienie. Mamy jedno. Kurczę, teraz dokładnie tak, gdzie chciałem. Troszeczkę mniejsze kamyczki. Takie jak są, to fajnie latają. Bo te większe, one się nie rozpędzają odpowiednio. A te mniejsze? Od tego momentu jestem ekspertem polowań przy pomocy procy. Więc jak będę miał wiewiórkę czy zająca. Widzieliście, kurna, to? Aż mi mikrofon spadł. Zrodzony do procy. Teraz strzelam takim dziwnym kamieniem, takim. Ten odcinek będzie trwał 3 godziny, bo ja będę teraz siedział i nic innego nie robił, tylko będę strzelał z procy. Teraz jak w tamtą strzelałem, to tą z prawej, ale tą drugą z prawej spróbuję. Intuicyjnie, bez większego celowania. Powiedzmy sobie szczerze, jestem dużo lepszym procnikiem niż łucznikiem. <laughs> Chociaż wolałbym dostać z tego niż z łuku. Ale jak się tak zastanowić, to czy jakbym w gołębia trafił. Teraz to, gdzie jest rozwidlenie. To jest moja ostatnia kula.
Prawie. Słuchajcie, zamykam kanał survivalowy i robię kanał wyłącznie o procy od dzisiaj. Sorry, ale to kończymy w ogóle temat. Kasuję wszystkie kanały i zostawiam je, ja teraz procę robię. Nigdy już nie zaufam innej broni. Jak strzelałem do tej butelki, to te kamienie latały gdzie chciały, ze względu na to, że ja wziąłem takie sporo większe. A po drugie strzelać nie potrafiłem, no bo to było dawno temu, kiedy jeszcze nie byłem przeszkolony. Teraz jako doświadczony strzelec z procy mogę powiedzieć, że no, po latach <laughs> doświadczeń mogę spokojnie, z czystym sumieniem powiedzieć, że kamienie były źle dobrane, bo ja strzelałem świetnie od początku, nie? Tym razem taki. Poleciała w kierunku tamtej sosenki, liczymy kroki. 10. 100 kroków. Tu gdzieś poleciało. Oczywiście celność na tą odległość byłaby żadna, ale słuchajcie, kurna, i zamawiam se kuleczki do procy. I z nich będę strzelał. I gumki se zamówię zapasowe, a co? Ale tu proces paracordu i tak trzeba zrobić, bo to jest kwestia czasu, aż te gumki walną. I teraz tak, ja widziałem na YouTube, że jak się używa takiej klasycznej procy, i tak nie wiem, jak się fachowo nazywa klasyczna proca, ale taka, co zawsze tam za dzieciaka mieliśmy takie Y, nie? I gumki są płaskie, to podobno mają mocniejsze coś tam, że jest lepsza dynamika strzału, jest mocniejszy strzał, dalszy i bardziej precyzyjny rzekomo, dużo bardziej od wrist rocketów i one są lepsiejsze, ale podobno też te gumki płaskie dużo łatwiej się zużywają. No bo to jest niestety typ urządzenia, które jest kwestią czasu, aż ci się zepsuje. Nara.